Hej, to ja, siedem i trochę długo mnie nie było, ale Wielkanoc dwa tysiące dwudziestego drugiego. Zaczynamy! Wielkanoc. Powiem, że nie mogę unosić się w powietrzu. Mam nadzieję, że znajdę dużo jajek. O, ciastko, ale to nie jajko. To już. To jest. Jak jest osiem? Ja mam jedno i mam ósma jeden. Sześć, jest kolejne. Aleksander znalazł jajko. Sześć, pięć. No, dwa jajka i ciastko. Wrzucono, osta wrzucono ostatnie dwa jajka. Każdy wygra? Tak, każdy wygrał. Chodź, możecie wrzucić na kanał. Rysunki na miał. Rozumiem, Aleksander, Aleksander, Daniel, Daniel, informacje angielskie. Hej, wiem, troszkę długo nie było, ale no wiecie, mam, miałem troszkę problemów z szkołą. Wiecie, jestem już w czwartej klasie, chociaż jest już prawie osiemnasta, znaczy to trochę jest trudno mi to robić, ale żegnajcie. Żegnajcie. Idziemy odpocząć po do zobaczenia.